Czy wybiera się pani w niedzielę na wybory parlamentarne?
Tak.
A na kogo pani odda swój głos?
Jeszcze nie wiem.
A na, na S L D na pewno nie.
No ja na PiS na pewno nie. Zastanawiam się nad P O i Nowoczesną, a odpada PiS.
Na Platformę Obywatelską.
Dlaczego Platforma Obywatelska powinna znowu rządzić Polską?
Dlatego, że to oni dają nadzieję jednak na spokój w naszym kraju.
Na kogo pani odda swój głos?
Na, na S L D, na Lewicę.
Na Lewicę. Dlaczego Zjednoczona Lewica powinna dostać się do Sejmu według pani?
A, no bo po prostu y, ja bym, ja wiem.
Który z komitetów na tę chwilę odpada u pani, a które, między którymi pani rozważa?
Odpada PiS.
Chyba albo na Palikota, albo na Petru. Tak mi się wydaje, że najrozsądniej mówią o gospodarce, bo reszta to mnie ta polityka nie interesuje.
Tylko nie na Kopacz, bo, bo one naprawdę coś tam zrobią. Jej tylko na panią Beatę Szydło.
Szydło.
Później może być, no Kaczyński nie, może być Jarosław ten Szwed.
Na kogo pani odda swój głos?
E, Na pana Koperskiego.
Czyli y, Zjednoczona Lewica. Dlaczego ten komitet powinien y, no, dostać się do Sejmu?
No moim zdaniem pan Koperski ma dobre satysfakcje, żeby to jakoś wszystko zorganizować. No myślę, że mój wybór będzie dobry.
Czy wybiera się pani w niedzielę na wybory parlamentarne?
E, <laughs> no pewnie tak.
A na kogo pani odda swój głos?
Aj, to już moja tajemnica.
A który z komitetów pani rozważa, a na który na pewno pani nie zagłosuje?
Nie wiem, nie, nie, nie wiem.
Zawsze na Platformę Obywatelską, zawsze. Nie zawiodła mnie. Jestem pewna tego, co chcą, robią dobrze, chcą dobrze. Tylko ludzie są przekorni i zrobią tak, jak będą chcieli, prawda?
Na Lewicę.
Dlaczego Zjednoczona Lewica powinna się dostać do Sejmu?
No bo byłaby alternatywą dla pozostałych, prawda?
Na kogo pani odda swój głos?
PiS. To są Polacy, a ja na innych nie będę.
Na kogo pan odda swój głos?
Wie pan, na kogo oddam głos? Na to ugrupowanie, które odpowiada mnie. To znaczy na pewno nie na Platformę. Na pewno nie.
Choć jestem stałym wyborcą P O, to wydaje mi się, że dzisiaj trzeba zmienić i partia z kolei pana Petru najbardziej mi odpowiada, jeśli chodzi o, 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 o ten model właśnie prowadzenia polityki. Także myślę, że aczkolwiek nie jestem do końca przekonany, ale myślę, że ten głos właśnie mój zostanie oddany na, na Petru.
Na kogo pani odda swój głos?
Nie powiem.
No raczej Platforma.
A dlaczego Platforma?
No jak na razie chyba najbardziej mi pasuje.
Czy wybiera się pan w niedzielę na wybory parlamentarne?
Tak, wybieram się.
A na kogo pan odda swój głos?
Na P O.
Dlaczego Platforma Obywatelska powinna kontynuować rządzenie naszym krajem?
Dlatego, że jest dobra.
Przestałem wierzyć w polityków i uważam, że świat się toczy tak jakoś bez ich udziału.
Na kogo pan odda swój głos?
Nie wiem.
Trudny wybór?
No, nie trudne, ale trzeba się zastanowić jeszcze.
S D.
S L D, tak?
Ja na Prawo i Sprawiedliwość.
Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość powinno się dostać? Powinno pewnie rządzić według pani w Sejmie.
Tak uważam.
Dlaczego?
Yy, dlatego, że yy, ostatnie cztery lata wykazały, że, że yy, zależało im na Polsce. Zależało na y, obronie y, przede wszystkim priorytetów, takich, które decydują o życiu.
W życiu ani raz nie głosowałem i nie będę, bo nie ma na kogo.
No jedynie tylko na Prawo i Sprawiedliwość.
Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość powinno wygrać w tych wyborach?
sama, Sama nazwa wskazuje.
Ściśle tajne.
Jestem bardzo zestresowany i przerażony, bo wszyscy, którzy kandydują, obiecują, że będą dawać. Boję się, że zostanę okradziony, trzymam się za kieszenie.
Na kogo pani odda swój głos?
Na pewno nie na PiS.
Raczej na Lewicę w tym roku.
Dlaczego Zjednoczona Lewica?
Dlatego, że zawiodłam się, jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską, szczególnie jeżeli chodzi o edukację.
Najprawdopodobniej na Kukiza.
Dlaczego Paweł Kukiz, jego ruch powinien się dostać do Sejmu?
Uważam, że oni są takimi radykałami, troszeczkę się buntują, a teraz troszeczkę tego buntu jest potrzebny u nas w Polsce, żeby coś się stało, coś się wydarzyło, żeby te wszystkie obiecanki, cacanki, które są podawane w telewizji na co dzień się spełniły, chociaż część. Także jestem na anty tym, te wszystkie partie główne, jestem na nie i dlatego swój bunt wyrażam głosem na Kukiza.
Broń Boże, te, PiS.
Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie powinno?
Ja nie lubię ich.
Wie pan co, na razie nie jestem zdecydowana.
Nie jest to tajemnicą, ale wolałabym zachować to dla siebie.
Na PiS.
A dlaczego Prawo i Sprawiedliwość powinno wygrać w tych wyborach według pani?
Wie pan co, nie wiem, naprawdę.
Czy wybiera się pani w niedzielę na wybory parlamentarne?
Oczywiście.
A na kogo pani odda swój głos?
Na PiS.
Oprócz dwóch prawicowych to nie rozważam na pozostałe głosować.
Na kogo pani na pewno nie zagłosuje?
Na pewno na P O nie.
Ja dwadzieścia pięć lat w Polsce nie jestem, nie mam naprawdę pojęcia.
To jest tak trudny wybór teraz, ani P O, ani PiS po prostu jakoś do mnie nie przemawiają.
Czy wybiera się pani w niedzielę na wybory parlamentarne?
Nie, niestety nie wybieram się z powrotem do Niemiec.
Na PiS na pewno nie oddam.
No musi być inaczej, bo musimy zwyciężyć, nie damy się im.